Prywatnie jest Pani mamą uroczego chłopca. Iwo Lew ostatnio skończył 3 latka.
Och, tak.
Tak, jakim on jest chłopcem i jakie on w ogóle przejawia zainteresowania w domu?
<laughs> No jest małym jeszcze chłopcem, aczkolwiek czas płynie niesamowicie szybko. Ja jestem tak właśnie w ciągłym szoku, że te 3 lata już minęły i mnie się wydaje, że dopiero byłam w ciąży i dopiero urodziłam. To notabene przecież to była też edycja Top Model, która to była edycja 11, czy niesamowite, bo to był ten właśnie mniej więcej czas jak teraz, a tu raptem 3 lata i 3 świeczki na torcie, nieprawdopodobne. No cóż mogę powiedzieć, miłość mojego życia absolutna. Chłopiec otwarty, wesoły, uroczy, taki zniewalający. Ma swoje zdanie. No, wszystkie mamy wiedzą, że dwu-, trzylatki to już kontestują, już mają swoje charakterki, już widać te charakterki. No bardzo jest uroczy, no trudno jeszcze mówić absolutnie o jego jakichś talentach. No na pewno jest muzykalny, otwarty, wesoły, bardzo towarzyski. No kocham go nad życie.
A jakie ma Pani podejście, jeśli chodzi o tablety i bajki dla tak małego chłopca? I ogólnie dla dzieci.
Nie mam tableta, jeśli nie ma tableta, jeśli o to mnie pani pyta. To jest bardzo trudny temat we współczesnym świecie i dotyczy rodziców każdego dnia, nie tylko mnie. Mam wrażenie, że wszyscy mamy i ojcowie przeżywają mocno, jak to jest pożądana jakby sytuacja. Nawet nie tablet, u nas w ogóle nie ma tabletów, ale jesteśmy wszyscy z telefonami. Tak pracujemy. I to jest dla mnie najtrudniejsze wyzwanie. Jak małemu dziecku wytłumaczyć, że telefon, z którym ciągle widzi mamę czy tatę, no po prostu ciągle, bo pracujemy, bo mamy konta mailowe w telefonach, bo to są nasze komunikatory i tak dalej. I tu i social media, i to, i mam to, więc jak takiemu dziecku wytłumaczyć z pełnym autorytetem, że nie, no to jest zadanie dla rodzica, bo myślę, że nie unikniemy tego, żeby to dziecko po telefon sięgało, ale no znowu, jak wytłumaczyć, do czego on służy, nie? I jak tutaj jakby przekierować tę uwagę na coś bardziej jakby wartościowego, więc różne mam sposoby. No, moje dziecko nie do końca wie jeszcze, no wie, że telefon to jest dzwonienie do babci, do dziadka i do cioci i tak dalej, i rozmowa z tatą, jak go nie ma, albo z mamą, jak jest w pracy i tak dalej. A jak chcę po niego sięgać, to fascynują go mapy na przykład, więc ja trochę przekierowuję tę uwagę na mapę, bo on widzi coś za oknem, tu widzi mapę, tu mu się coś takiego, co przekierowuje tą uwagę na takie rzeczy, które mają jakiś sens, natomiast no nie do oglądania bajek. Ma bajki, które znowu jakoś powiedzmy są dobrze oceniane jako bajki, które wpływają dobrze na wyobraźnię, czy nie przebodźcowują i tak dalej. No, myślę, że znowu to jest nasza świadomość rodziców, co pokazujemy dziecku. No ale nieuniknione to jest. No oczywiście, że przychodzi z przedszkola i ma jakieś pomysły albo coś podsłyszał. No zobaczymy, no to jest wyzwanie, powiem szczerze. To jest wyzwanie i to jest temat, który codziennie nas dotyczy. I no, jestem pełna obaw różnych, ale no, życie się toczy. No muszę też, no jakoś muszę do tego odpowiedzialnie podejść.
Wcześniej rozmawiałyśmy o języku angielskim.
<laughs>
Czy Iwo Lew w przedszkolu uczy się już angielskiego?
Uczy się angielskiego. Oczywiście tata też całe życie zawodowe pracował w środowisku anglojęzycznym, więc ten angielski po prostu jest u nas w domu i Iwo od początku jest właśnie taki dwujęzyczny. I tak utrzymujemy go. Oczywiście głównym językiem jest absolutnie polski, to jest język, którym on się porozumiewa, ale rozumie po angielsku, absolutnie. Nie jest to dla niego żaden stres. <laughs> Jak go zapytam o coś po angielsku, to mi odpowie po prostu, nawet po polsku, ale rozumie, rozumie jakie było pytanie.
Czyli Iwo naukę angielskiego ma już z głowy i bardzo pięknie.
No, myślę, że nauka angielskiego to dopiero przed nim, bo <laughs> angielski, jak każdy język, no, może być jakby bardzo wyrafinowany i skomplikowany, więc życzę mu, żeby po prostu mówił wspaniałym angielskim, ale też wspaniałym polskim przede wszystkim.